Platforma e-podręczniki posiada łatwy w obsłudze system dzielenia się materiałami. Dzięki temu samouczkowi dowiesz się, w jaki sposób udostępnić materiał swoim uczniom i jak sprawdzić, czy się z nim zapoznali. Po zalogowaniu na portalu przechodzimy do treści materiału, który chcielibyśmy udostępnić uczniom. Z lewej strony ekranu widoczne są ikony akcji. Klikamy ikonę strzałki, symbol udostępniania. Zostaje wyświetlone okno wyboru trybu udostępniania. Wariant pierwszy to udostępnienie istniejącej już grupie uczestników. Wariant drugi to udostępnienie materiału nowej grupie. W wyświetlonym formularzu wprowadzamy nazwę naszej grupy i adresy e-mail uczestników, którym przekazujemy materiał. Mamy także możliwość podjęcia decyzji o tym, czy uczniowie mogą wyświetlić prawidłowe odpowiedzi ćwiczeń interaktywnych. Jeżeli nasz materiał ma pełnić funkcję sprawdzającą wiedzę, możemy pozostawić to pole niezaznaczone. Klikamy przycisk Udostępnij. Na skrzynki mailowe naszych uczestników właśnie trafiła wiadomość z linkiem do materiału. Aktualnie zalogowani użytkownicy zobaczą także specjalne powiadomienie. Dajmy im nieco czasu na zapoznanie się z treścią materiału, zanim sprawdzimy ich aktywność. Uczestnicy mieli już chwilę na pracę. Aby sprawdzić ich postęp, przechodzimy najpierw do naszego katalogu, klikając ikonę na głównym pasku. Na kafelku materiału odczytujemy informację, że kilku uczestników go wyświetliło. Widzimy też średni wynik, jaki osiągnęli. Klikamy na kafelek. Zostajemy przeniesieni do widoku materiału. Z prawej strony widoczny jest panel z listą uczestników, którym udostępniono treści. Widoczny jest także osiągnięty przez nich, wyrażony procentami, wynik z pracy nad ćwiczeniami. Ten widok umożliwia nam dwa sposoby analizy aktywności uczestników. Możemy kliknąć osobę na panelu, aby wyświetlić wskazane przez nich odpowiedzi w ćwiczeniach. Możemy także kliknąć na ikonę przy ćwiczeniu, aby dowiedzieć się, którzy uczestnicy udzielili poprawnej odpowiedzi. Grupę, w którą połączyliśmy uczestników, możemy wykorzystać przy udostępnianiu kolejnych materiałów. Nie ma więc potrzeby wielokrotnego wpisywania adresów e-mail dla tej samej klasy.
Trzecim wariantem udostępniania jest przekazywanie kodu. Ta metoda najlepiej sprawdza się w czasie jednorazowych aktywności, na przykład lekcji, w czasie której uczniowie zostają podzieleni na małe grupy w jakimś konkretnym celu. Jej największą zaletą jest szybkość rozpoczęcia pracy, ponieważ nie wymaga wpisywania adresów e-mail. Wadą jest zaś to, że nie zostaje utworzona grupa, którą można wykorzystać do późniejszego udostępniania treści. Wyświetlony kod przekazujemy uczniom i klikamy Udostępnij. Uczniowie wpisują go do pola widocznego po kliknięciu ikony kółka i strzałki na pasku głównym, po czym zostają przeniesieni do materiału. Dziękujemy za uwagę.